Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Alanie, no mamy cię tu we własnej osobie, w tle Alanobus.
Alanobus.
<laughs> Po raz kolejny będziemy mieli okazję, no w bardzo komfortowych warunkach jechać na wyjazd i to dzięki tobie, dzięki twojej tutaj uprzejmości, twojej firmy.
Taka skromna osoba. Taka.
No właśnie.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, bardzo miłe to z waszej strony. Jak się można, to się pomaga, nie? To jest coś.
No właśnie. Bo ty co, normalnie zajmujesz się transportem, tak jakby ktoś potrzebował transport, to do ciebie się można zgłosić, ja?
Z, zorganizowane, tak, jestem tak, a, a propos tego wszystkiego, to jestem pierwszym licencjonowanym przewoźnikiem w Chorzowie. Mam licencję numer jeden, także to też chyba coś świadczy, czy o czym świadczy. Klub numer jeden, licencja numer jeden, wszystko, wszystko gra, nie?
Wszystko numer jeden.
Jak ktoś chce, będzie chciał jechać za granicę, to jak najbardziej zapraszam. Zorganizowane wyjazdy, grupy, także jak coś, to zapraszam.
To jeszcze raz my z tego miejsca dziękujemy.
Dzięki.
No i co ty dzisiaj powiesz, bo kataklizm zaś do, dopadł Ruch Chorzów, nie?
E, ja myślę, że jeżeli mecz dojdzie do skutku, to nasi charakterni chłopaki pokażą, że, że jest moc. No, nie po to się trenuje, żeby, żeby wziąć i teraz y, odpuścić. No, każdy musi być przygotowany. Jak to mówią, nieszczęście jednego jest szczęściem drugiego. Więc ja myślę, że, że tam jest potencjał, tam jest, tam jest moc, tam jest Ruch Chorzów i my tam pojadziemy i zrobimy swoje.
Te dziewczyny, które się tak bardzo cieszyły w, na ostatnim meczu, nie?
Tak, tak. Tak, dokładnie, to my, jak zwykle razem.
To my.
No to skoro tu jesteśmy wszyscy, to znaczy, że Ruch Chorzów mimo tutaj zakazu oficjalnego zamierza wspierać piłkarzy dzisiaj.
Tak, będziemy, oczywiście, zawsze i wszędzie.
Oczywiście zawsze. Nieważne, czy zakaz, czy nie, to jesteśmy jako kibice.
Dobrze, no to szerokości i do zobaczenia.
Dziękujemy. Trzy punkty.
Witaj, Davidzie, są my pod stadionem Mieleckiej Stali. No niestety głosy, które dochodzą o stanie naszej drużyny, no nie są miłe i dobre.
No nie są, nie są niestety. Taka sytuacja chyba bez precedensu, że chłopcy schorowani jeszcze by zagrali. No i mam nadzieję, że zagrają o trzy punkty i jakby wygrali, to już w ogóle, nie? Kosmos. No, to już nic nas nie zatrzyma, no utrzymamy się.
Tak jest.
<laughs> Ja.
Dobra, to idziemy. A ty co dzisiaj? Normalnie relacja w radiu, ja?
Relacja w Radiu Niebieskim, Życie na Niebiesko oczywiście. No, dzięki, dzięki ekipie United Blue Fans się tak udało, że też człowiek jeździ, także Fajnie, że idzie na żywo to robić ze stadionów. Pozdrawiamy oczywiście całą ekipę United Blue Fans.
Pozdrawiam, ja się dołączą też szczególnie do pozdrowień United Blue Fans.
I ja. No bo my tak akurat dwa Dawidy i akurat, akurat oba z United Blue Fans współpracujemy, także akurat fajnie, no.
Ja, dwa Dawidy. Ja. Dokładnie tak, także wielkie dzięki, bo to jest naprawdę wielka rzecz, co wy robicie tam.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy i dziękujemy serdecznie za to, że możemy być właśnie też na takich szpilach jak ten dzisiejszy. No i oby, oby do przodu cały czas.
Spotkałeś się z czymś takim, z takim kataklizmem w swojej karierze?
Z takim nie. Zdarzały się tam pojedyncze przypadki, ale tak to taką plaga to pierwszy raz. I to wiesz, wszystko jednego dnia. Tak nic nie było jeszcze w, podczas wyjazdu, nie, nie było jak, jak z tym walczyć, no. Znaczy nie było jak z tym temu przeciwstawić się. No, ale.
Akredytacja, kamizelka.
Jakieś specjalne marzenia?
Tomek, jakie masz marzenia, opowiedz.
Na dziś, żebyśmy wyszli na mecz.
No, żebyśmy zagrali dobre spotkanie, żeby się nikomu nic nie stało, no.
Żeby chłopcom się, się nic nie stało, żeby przetrwali. No i tyle, no to jest dzisiaj najważniejsze.
Mhm. Jak tam w ogóle wygląda skład, bo już dostałeś?
No jest taki pół na pół, no pół, pół powiedzmy zawodników zdrowych, a pół, pół jedenastki no to są ci, którzy coś tam przeszli w ostatnich godzinach.
No, powiem ci delikatnie jest ta te...
Więc o nich się najbardziej tam martwimy,
No.
bo wiadomo, że są ambitni i chcą grać, więc wyjdą. Pytanie, czy, czy będą w stanie cały mecz rozegrać i czy te dolegliwości gdzieś im nie, nie przeszkodzą w tym.
Radzić też innych, nie?
Rzadko się zdarzają takie sytuacje, no ale się zdarzają, no i, i padliśmy ofiarą takiego wirusa. Nie tylko zresztą zawodnicy, bo też i trenerzy i, i kilku naszych pracowników. I wiemy, jak to wygląda, jak się człowiek po, po czymś takim czuje, mimo że to może krótkotrwałe jest, ale e, no nie jest to przyjemne. A jeszcze wyjść i grać na takiej intensywności przez dziewięćdziesiąt minut, no to, to jest wyzwanie.
Siema. Siema. Siemka. Siema, siema. Figo, czy ciebie też dopadła ta tutaj to fatum?
Yy, nie, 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 ale
Nie? Czyli odp- odporny jesteś?
no nie wiem, poszczęściło mi się chyba bardziej po prostu niż, niż niektórym.
Zdarzyło ci się, nie wiem, być w jakiejś drużynie, gdzie taki kataklizm dopadł w, w jednym czasie?
Nie, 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 aż takiej nie. Czasami jeden, dwóch chłopaków, ale, ale żeby tylu naraz to, to jeszcze się nie zdarzyło.
No naprawdę sytuacja specyficzna, bo też no nie wszyscy zdrowi na tym boisku dzisiaj będą, z tego co widać, nie? Więc pytanie, czy to jest bezpieczne generalnie, nie?
Yy,
Jak
Specyficzna, ale nikt tu na, u nas w ten sposób nie patrzy. Po prostu jest mecz i, i, i będziemy starali, e, starali się go wygrać. I tyle.
No i pięknie, to mi się podoba. <laughs> To jest ruch.
Mi się też wydaje zawsze, że dobra.
Szczepek, ty jest jeden z tych dotkniętych, nie? Co wam się działo? No bo tam jest chyba z czternastu ludzi z drużyny, nie?
No szesnaście par majtek mu się chce wziąć ze sobą, nie? <laughs> Nie, żartuję. No nie, ja akurat wymiotywałem tylko, także.
Mhm. I co, takie ogromne osłabienie, tak, że...
No, no wczoraj nie czuliśmy się za dobrze, ale dzisiaj trochę puściło, no.
Mhm.
Ale na pewno organizmy trochę dostały po dupie. Z tego co widzę, to chyba Kozi nie będzie grał, bo nagle go coś złapało dzisiaj.
No zaczyna go, ja nie, to najgorzej jak
No, więc on już jest zielony, więc... Więc chyba nie będzie grał.
Chyba nie było osoby, której nie powierciło, no, szczerze.
No, wydaje, że właśnie ten, Jak to usłyszeliśmy, wszystko było okej, a...
Niektórzy o wiele gorzej, fatalnie, ale... ale, no, ale wczoraj Z godziny na godzinę coraz więcej osób, no taka jest prawda. No.
Jak się o tym gadało cały czas, to nagle każdemu zaczęło wiercić.
był moment, że, Był moment, że naprawdę myśleliśmy, że, że tu z jednej osoby zdrowej nie będzie. No.
No.
Nawet jak była ta słynna pandemia i COVID, to były jakieś pojedyncze przypadki, ktoś miał jakąś tam gorączkę, ale żeby taki wirus i, i tak wszyscy narost, to pierwszy raz. No ale co no.
No trzeba walczyć, no, były tu próby też przełożenia tego meczu, no Stal Mielec, no wiadomo, no bo każdy patrzy swojego, nie?
No jasne, no.
Chce wygrać, poczuli krew.
Także No, my musimy robić swoje, no.
Panie Szymański, a pan jak, bo takie kolory można...
No jak, no bywało lepiej, nie?
No bywało lepiej, na pewno.
Ale będziemy walczyć, no. To ciężko cokolwiek powiedzieć, no, w tej sytuacji, ale, ale na pewno zostawimy tu tyle sił, ile mamy, żeby, żeby zrobić tu jak najlepszy wynik, nie?
No.
Ci, co wyjdą, też każdy czeka na swoją szansę, także dzisiaj jest, jest okazja dla niektórych, żeby się pokazać i, i tyle, no.
Nie ma co płakać, nie?
Nie ma co płakać, jasne. no.
Robimy swoje.
Zaczynamy od zero zero i po trzy punkty.
Bo ty, rozumiem, przyjechałeś tutaj autem osobno, tak? Bo nie byłeś w stanie...
Dojechałem wczoraj wieczorem, także do końca jeszcze też nie było wiadomo, czy, czy zagram w ogóle, czy, czy pojadę, no ale podjąłem rękawice, że tak powiem, i, i, i zobaczymy. No mam nadzieję, że, że wyjdzie na dobre.
To jest ruch, zawsze wychodzi.
No tak, dokładnie, dokładnie.
Dobrze, powodzonka i zdrówka.
No, dzięki, dzięki.
I co tam u was dobrego? Czy wy młode, młode organizmy, was tam nic nie tknęło?
Nie, nie, nie. Gdzie? Młodzi, wiesz.
Są młodzi,
zdrowi. Młodzi zdrowi, wiesz? Młodzi zdrowi, no. Nie, nie ma takich problemów, Więc.
nie.
Ja miałem taką raz sytuację w rezerwach, Tam w Lechu, no ale jakoś tam daliśmy też radę.
tak?
Nie pamiętam dokładnie, jak tam sytuacja wyglądała, ale no Zmierzyliśmy się z podobnym problemem, ale to no co, no mamy, wszyscy są gotowi, więc no walczymy, nie?
Jadymy.
Jadymy, jadymy.
<laughs> Jadymy.
No właśnie, a ty, no i co tam u ciebie w ogóle? Jak tam te ostatnie tygodnie w ruchu?
Fajnie, fajnie. Teraz mnie...
Wal walczysz, walczysz o skład?
Ja walczę, <laughs> zawsze walczę. <laughs> No ale teraz, dzisiaj pierwszy raz, to dla mnie jest zajebiście, nie?
Mhm.
Pierwszy raz tutaj być w składzie i zobaczymy, nie?
Mhm.
Może coś zagram, może nie, ale już dla mnie to jest zaszczyt, nie? Tutaj być i walczymy dalej.
Nie jest jak zwykle po naszej myśli, ale cały czas mamy pod, pod, pod górę, ale mówię, im coś trudniej przychodzi, tym bardziej smakuje. Także myślę, że dzisiaj e, pomimo tego, że takiej katastrofy to sobie jeszcze nie, nie, nie widziałem, żeby w jeden dzień kilkunastu zawodników e, zostało skasowanych, ale mam nadzieję, że dzisiaj zmartwychwstaje, przynajmniej część z nich zmartwychwstaje i tutaj na, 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 na boisku pokażą serio charakter i, e, i ten mecz e, nie będzie jakiś tam jednostronny, a będzie po naszej myśli i, i przy odrobinie oczywiście szczęścia i jakości oczywiście, to myślę, że jest, jesteśmy w stanie tu powalczyć i to jest piłka, dlatego wszystko jest możliwe, a, a to, co się tutaj wydarzy, to już będzie zależało serio od dyspozycji dnia, a ona dzisiaj jest bardzo, bardzo wątpliwa, ale, ale myślę, że, że nasi fizjo, doktor i, i cała tu ekipa, myślę, że, że też zrobili wszystko w punkt, żeby, żeby było dobrze.
Tam Ruch Chorzowski na zakazie widzę.
No, oczywiście, dobrze wiesz, że my jesteśmy zawsze i wszędzie.
K K N na zakazie, ja?
Tak, no udało się przyjechać.
No to elegancko widzę.
Bardzo się cieszymy z tego powodu.
Stałą ekipa widzę.
No i liczymy, że mimo problemów zdrowotnych drużyny dzisiaj powalczą o kolejne trzy punkty i będziemy się piąć w tabeli. No, nic innego nam nie pozostało, jak wierzyć w tą drużynę.
Mimo zakazu będziecie mogli być.
No fajnie, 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 no wiadomo, stal też u nas weszła, nie, na, na jesienią, nie, także, także tutaj, już drugi raz tutaj jesteśmy, ja chyba jestem tu drugi raz w życiu i drugi raz na zakazie, także piłka nożna dla kibiców tu.
Cieszę się, że zaczęli już fajnie grać, ale nawet jakby się nie, po, nie powiodło, to też zawsze będę z tym ruchem. No bo tak musi być, no.
Było trochę zamieszania, ale to już nie ma żadnego znaczenia. Jesteśmy gotowi, żeby się napierdalać i zagrać kolejny zajebisty mecz. Pokażemy, że tej drużyny nic k***a nie złamie! Z Bagieli po zwycięstwo! Za wygraną! Panowie!
No i co, nie udało się tego jednak przewalczyć tutaj.
No niestety, no ale nic, trzeba pracować cały ten tydzień, bo wszyscy dobrze wiemy, jaki mecz nas teraz czeka, nie?
Przeżyć porażkę, przetrawić ją, ale już od jutra myśleć o, o meczu derbowym, najważniejszym dla nas w tym momencie i nic innego nie będzie się liczyło. E, szacun dla chłopaków, bo niektórzy naprawdę to, że zagrali, to naprawdę to...
No z wątroby zagrali.
Ale gdyby nie zagrali, gdyby kilku nie zagrało, to nie wiem, jakby, jaką byśmy sklecili jedenastkę. Było ciężko, na pewno sytuacja nie do, nie, nie do, do zazdroszczenia dla, dla nikogo, dla sztabu, dla nas, żeby, żeby, żeby ten skład zmontować, ale no mówię, szacun, że dla sztabu medycznego, że zrobili też tyle, żebyśmy chociaż, żebyśmy chociaż w tylu mogli przyjechać i, i grać, co nie było takie oczywiste jeszcze. Wczoraj wieczorem nie wiedzieliśmy w ogóle w ilu, w ilu będziemy do dyspozycji, także e, szkoda, bo straciliśmy bramki ze stałych fragmentów, a, a tu akurat jakby ten stan zdrowia nie miał jakiegoś takiego wielkiego znaczenia, bo mogliśmy spokojnie się wybronić, ale walczymy dalej, na pewno wykurujemy się i jedziemy.
If you vibe gon' hit ya, people who ride with ya, get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences, get bruised up, got stitches, bring them back to their senses. Know how the game go, checks and payrolls remain the same.
No forecast, Eli, baby. Time out, right out. You can let them hate me. Getting love everywhere we go. Don't carry vendettas, doing everything.